Tak, jedź, jedź, jedź. No, pojechał właśnie. Tak jak wcześniej było powiedziane, Cichy bierz prawą stronę.
Dwójka przyjął odbiór. Panowie, jedziemy na terytorium do miejscowości, do Tartaku, gdzie zgłoszono nam o zaginięciu lokalnej policji. No, możliwe kontakty z wrogiem, możliwe kontakty też z tymi milicjantami, którzy po prostu gdzieś zgubili radio, więc uważajcie na friendly fire, identyfikujcie cele i oczy szeroko otwarte.
Tartak, czyli pozycja...
Druga.
Okej. Zobacz, jak ten teren wygląda.
Chujowo.
No. To jest najfajniejsze słowo, jakie można tu opisać, ale... Ale z każdego, no tego można zrobić coś użytecznego.
Rany, rany.
Już, Mirek?
Da.
Dobrze, bo może się coś dziać.
Wiem, już nie. Strzały z lewej.
Strzały z lewej.
Strzały.
Cichy z działko na lewo.
Wjeżdżam na bok.
Zjedź troszeczkę na bok.
Dobra.
Załoga z wozu.
Piechota z pojazdu.
Znaczy Piechota z wozu. Na 0,36, co tam leży?
Piechota, obrona okrężna. Piechota, obrona okrężna wokół pojazdu, odsunąć się od pojazdu, żeby nie zostali przejechani. Uwaga, Sztorm 1 wchodzi do kompleksu. Sztorm 0, Sztorm 2.
Padnij, padnij!
Wow.
Padnijcie!
Powtórz perymetr, bo nie słyszę.
Przy autach.
Niestety nie potwierdzam, wiem, że gdzieś z terenu Tartaku.
Przy autach.
Potwierdzam, teren do ataku. 60. Darek, wejdę wyżej trochę, okej? Z tym SWD.
Masz zielone światło, weź jakiegoś chłopaka z sobą.
My zjedziemy troszeczkę do przodu w kierunku obozu.
Bo, towarzysz iść z tobą?
Ciebie się dostosowywać.
Okej, Lisek, idę na twoją pozycję.
Okej, przyjąłem, ja nie miałem rozkazu wchodzenia na teren.
Jakieś dalekie strzały snajpera słyszę.
Z północy, kierunek 20.
Okej, całość, dostosować swoją odległość do pojazdu, trzymamy jego flanki w niedużej odległości od pojazdu, natomiast nie bezpośrednio przy pojeździe, żebyśmy nie zostali rozjechani w razie manewru. Łapać osłonę.
Jeszcze w lasach biega.
Co?
W lasach biegał.
Co widziałeś?
No ktoś biegał w lasach.
To nasi, spokojnie.
Strzelców borowym wrogim, który gdzieś tam
Jestem przewrażliwiony, bo na razie słyszałem tylko drzewa, które liczyłem ciągle.
Ale strzelają.
To snajper!
Przyjąłem.
Strzelec wyborowy.
Na północy.
Dobra, dwójka do mnie, całość do mnie. Oprócz strzelca wyborowego będziemy udawać się na perymetr wschodni, zabezpieczać pozycję Rysia przy pojeździe. Wzdłuż drogi, lecimy wzdłuż drogi perymetr wschodni.
Dobra. Dobra, Wiktor, dajesz. Berek.
Już, chwila. Nie widzę, nie widzę.
Uwaga panowie, obrona na perymetr północny, południowy i wschodni. Daleko, znaczy niedaleko odległość od pojazdu, uważajcie na strzelca wyborowego. Mam informację, że strzelał do Rysia, przy którym jesteśmy, odbiór.
Berek, przed chwilą widziałem, jak został wyeliminowany.
Dobra.
A to ci czedaki.
Zero, tutaj dwójka, jesteśmy na pozycji, informacja do ciebie, ponoć strzelec wyborowy został zlikwidowany.
Gdzie jest KM?
Z przodu.
Tartak względnie czysty jest. Żadnego ruchu.
Uwaga, nie za blisko pojazdu, żeby was nie rozjechał, zwłaszcza jak będzie cofał. Nasi wchodzą na teren kompleksu. Towarzysz, uważaj, nasi wchodzą na teren kompleksu, odbiór.
Przyjąłem.
Jeden grom się chowa za jednym drzewem? Co to za grom?
No mówię, grom uderzył w drzewo.
Berek, mamy prawdopodobnie wrogi patrol.
Ktoś jedzie?
Od północy przemieszcza się do tartaku, ostrzelać ich?
Przyjąłem, wstrzymaj.
Są nieźle uzbrojeni, mają co najmniej dwa...
Przyjąłem, a to nie są przypadkiem jednostki gromu, odbiór?
Wychodzą na tą polanę.
Zero zgłoś dla 4-2. Na północy mój strzelec wyborowy zaobserwował wrogi patrol, nie jestem pewny, czy to nie są jednostki gromu, potwierdźcie mi to, odbiór.
To skanuj północ.
Ale gdzie widzieliście grom?
Na zachodzie.
Na zachodzie, dobra, to nie mógł być.
Okej, towarzysz, uważaj, to chyba jest to chyba wróg, z tego co wiem, grom był gdzieś na zachodzie.
Na północy jest wróg.
Potwierdź mi, że oni mają RPG, odbiór.
Tak, wróg. Marduk, podjeżdżaj drogą.
Przynajmniej dwa.
Wróg?
Likwiduj, likwiduj.
Dobra, Marduk,
Tak?
Loki całe.
Aki całe.
Jest cały.
Barney?
Aki, uważaj, na twoją pozycję wychodzi wróg z perymetru 40, odbieg do lasu, nie wiem, czy jeszcze żyje, wiem, że wchodził, odbiór.
Jeden RPG zdjęty.
Przyjąłem. Uwaga, ci co są przy bramie, przestawić się na perymetr 110, widzę, że pojazd został ostrzelany, mamy rannego, uwaga.
Uwaga, podchodzimy tam.
Rozciągnijcie linię na 40, co ty na to, Berek?
Odsuńcie trochę na perymetr 120, podejdźcie trochę wzdłuż drogi.
Jimmy, skąd dostaliście?
Rzucam dym! Rzucam dym!
A musimy wycofać, bo nas nakryli ogniem. To nieźle.
Berek oberwał.
Sanitariusz potrzebny, Berek
Loki.
Opatruję go, opatruję go.
Ciągnij go.
Ciągnij go.
Opatrzę go i kogo zabandażuję, kończę już.
Piechota po dotarciu do punktu, złapcie jakąś osłonę i osłaniamy perymetr północny.
Jeszcze taka
Wszyscy są? Aki jest?
Tak, jestem tutaj, patrzę na południe.
Dobra.
W tej dolince to najwięcej widać.
Sapery będą wysadzać, Boże. Chroń nas.
Medykamenty, które znajdziemy, wsadzamy.
Tak, brać ze sobą.
Berek! Sierżancie, mogę potem podskoczyć do naszego Rosomaka i podebrać parę dymnych?
Możecie to zrobić teraz, jak tylko stanie.
Czy
Tylko mu krzyknij tam przy podejściu, żeby was nie zjechał.
Poczekam, aż stanie, zgasi silnik.
Ja nie wiem, czy on zgasi, bo chyba nie musi mieć włączonego, żeby ruszać tą głownią.
Nie.
Dobra.
Nie, chyba nie musi mieć. Nie musi mieć.
Tak, i weź jednego chłopaka, od razu trzymaj jego prawą flankę.
Źle się czuję.
Okej.
Skryte.
Jaki są bogaty. Mają mapę.
Dobra.
Okej.
Masz bardzo fajną wizję na wzgórze.
Uwaga, będzie wybuch.
No wiem, stąd wypatrywaliśmy ich.
Lisek, chyba oddziały pomyliłeś. <laughs> Wyższy to wróć.
Tak.
Jesteś pewien? Z Akim tutaj siedzę.